Dzień dobry wszystkim, z tej strony MiqT, witam was serdecznie na moim kanale i dzisiaj sobie pogadamy o nowym czołgu, który pojawi się w World of Tanks, jest możliwy teraz do kupienia w sklepie premium i od razu wam powiem, że filmik będzie pełen herezji. Dlaczego? Po pierwsze jest to light, a jak wiecie, u mnie z lightami jest na bakier, no, jakoś nie jestem super mega graczem, jeśli chodzi o tę klasę, coś tam zrobię, ale raczej wszystkich miejscówek i wszystkich trików, jeśli chodzi o granie takim pojazdem, nie znam, więc to będzie taka bardziej moja subiektywne odczucie o danym czołgu, który trafił do gry jako czołg premium i co można nim zrobić. Po drugie, jest to brytyjski czołg lekki, a jak wiecie z YouTube'ów, Brytole lekkie zostały przyjęte dosyć chłodno przez większą część społeczności, ale nie przeze mnie. Ja uważałem, że te brytolki są, że tak powiem, pojazdami lekkimi, takimi, jakimi powinny być. Oczywiście troszeczkę brakuje im w niektórych aspektach, ale to nie są czołgi, które są tak naprawdę do wszystkiego. Wreszcie dostaliśmy linię, która jest stricte pod spota, bo to powinien robić light, nie robić jakieś tam obrażenia dzikie czy coś takiego, tylko głównie pomagać przy zadawaniu obrażeń, spotując wrogie pojazdy. Oczywiście to się nie do końca sprawdza, bo te pojazdy mają troszeczkę słaby zasięg widzenia, ale powiedzmy są bliższe temu, co powinny ta klasa właśnie sobą reprezentować. Zwłaszcza w erze, kiedy WG lubi takie hybrydy z różnych gatunków, typu czołgi ciężkie o mobilności medów, czy czołgi lekkie z działami z TD-ków, <laughs> więc to jest ogólnie fajny pomysł. No i teraz właśnie po tym, jak drzewko weszło do gry lightów, to są 3 tiery, 4, przepraszam, 4, siódemka, ósemka, dziewiątka i dziesiątka, pojawił się czołg premium. Czołg premium tego drzewka, żebyście mogli przy okazji sobie załogę na tych czołgach, albo z tych czołgów szkolić. I to jest fajny plus, że WG dba, jak fajnie <laughs> laska kręci tyłeczkiem, zrobiła sobie zdjątko, oj, oj, oj. Że WG stara się właśnie zapewnić też takie szkolenie nawet nowej gałęzi. Oczywiście to nie ma o czym mówić, ponieważ już taki czołg jest w grze <laughs> formalnie. Jest to oczywiście Light MK6C, który oczywiście jest, można nad tym załogę formalnie szkolić z tych wyższotierowych lightów. No tylko po co, tak? To jest jakaś impreza bez alkoholu. Można, tylko po co. Dlatego też pojawił się Senlac, bo o nim właśnie oczywiście mowa, FV1066 Senlac. Obecnie do kupienia w dosyć tanim bundlu, bo za sam czołg plus tam jeszcze kilka bonusów, czyli ten taki podstawowy zestaw, zapłacicie 100 zł, więc myślę, że tragedii nie ma, jak na czołgi premium 8 poziomu, bo to właśnie taki poziom ten czołg reprezentuje. Zaczniemy sobie najpierw od gadania i opisania, jak sam Senlac wygląda. Senlac wygląda. Powiem wam szczerze, że oczywiście tutaj nie ma o czym mówić zawsze. To już będę do znudzenia powtarzał, jeśli chodzi o modele 3D, to WG ma naprawdę bardzo mocną ekipę i mam nadzieję, że jej nigdy jej nie pozbędzie, bo chłopaki wiedzą, co robią, wiedzą, jak używać narzędzi i jak fajnie dany pojazd zaprezentować. Jak widzicie, jest wiele tutaj fajnych szczegółów, które można zauważyć. Przykładowo ta płachta z przodu założona na ten czołg i to jest chyba nie pierwszy, to jest chyba właśnie pierwszy taki czołg, który będzie miał taki smaczek, bo widziałem też kolejne pojazdy typu Niemiaszek, który ma być nagrodą za rankedy, też ma takie podobną zawiechę tutaj z przodu. Ale jeśli chodzi o sam model Senlaka, naprawdę bardzo przyjemny. Co ciekawe, jest duży. Senlac jest duży, jest dużo większy niż czołgi drzewkowe lighty. Co oczywiście wiąże ze sobą plusy i minusy. W większości minusy, ale mimo wszystko i tak jest spoko. Ogólnie jakbym miał coś powiedzieć o tym czołgu tak na szybko, zanim przejdę w ogóle do omawiania, to wam powiem, że Senlac jest chyba właśnie tym czołgiem lekkim, czym powinno być całe drzewko. W Senlaku macie to, co brakuje innym pojazdom tego drzewka, tej nowej gałęzi, dlatego ludzie tak się wściekają, ponieważ WG po prostu te statystyki trochę zaniedbało, a to, co właśnie zaniedbało, pojawiło się w Senlaku, to jest ciekawe. Więc to jest dosyć ciekawa też alternatywa właśnie dla ludzi, którzy chcą sobie pograć wreszcie takim brytolem, brytyjskim lightem, jakim powinien być ten właśnie ten brytolek. Dobra, po kolei. Mamy za sobą wygląd, mamy teraz załogantów, tych oczywiście mamy trzech, możemy sobie szkolić. Ja teraz przykładowo mam setera w garażu, oczywiście z setera może spokojnie ta załoga przejść, jak i z ósemki, dziewiątki, więc spokojnie możecie sobie poszkolić tych załogantów ile chcecie. I przechodzimy teraz do czegoś, co wyróżnia ten pojazd. Moi drodzy, działo. Mamy tutaj armatę 20 funtów, kaliber 83, lekko ponad milimetrów. Szybkostrzelność, co jest ciekawe, właśnie to jest pierwszy plus, który wyróżnia ten pojazd na tle pozostałych niemieckich, oczywiście brytyjskich lightów. Szybkostrzelność. To wam zresztą pokażę zaraz na porównywarce, mam tego sporo. Szybkostrzelność 10, prawie 11 pocisków na minutę na czystym dziale. To jest prawie że dwa razy więcej niż ma ósemka light brytyjski standardowy, więc to już o czymś świadczy, że wreszcie WG zadbało o statystykę, która powinna być jak, jak najbardziej przyjemna, czyli przynajmniej ta szybkostrzelność powinna być spoko. Drugą bardzo miłą rzeczą jest penetracja na pocisku podstawowym. Jest to 189 mm, jest to jedna z wyższych penetracji, jakie mają właśnie lighty premium 8 tieru i to warto wspomnieć właśnie w tym przypadku. Oczywiście są to pepeki, niestety nie APCR-y, ale za to APCR-y mamy na tak zwanym goldzie, która penetracja wynosi 223. I kolejne to już trzecie takie zaskoczenie. Pierwszy moduł, już są trzy zaskoczenia. Penetracja na HEK-ach, zobaczcie, 90 mm. To jest mnogość, to jest dużo i często te HEK-i naprawdę mogą Wam fajnie wejść, zwłaszcza że obrażenia na nich to jest 280 średniego, więc myślę, że spokojnie w jakieś mięciusie cele 300 pocisków możecie posłać bez żadnego problemu. Przy pocisku oczywiście damage'a. Podstawowa amunicja i goldowa po 180 obrażeń, ale i tak nie ma tragedii. Rozrzut na 100 metrów 0,38, tu taki lekki zgrzyt, ale wiadomo, pamiętajcie, to nie jest snajper, on bardziej ma tak podjeżdżać, spotować i ewentualnie walić z bliska. Snajpienie tym czołgiem wcale nie jest super mega potrzebne, ale przydaje się też czasami i czas celowania 1,8 sekundy. Ani ziębi, ani grzeje, jest przyzwoicie. I co ciekawe, DPM na tym pojeździe, na czystym dziale, widzicie, nie ma w ogóle załogantów ani niczego. Lekko ponad 2000 obrażeń. Co ciekawe, kiedy strzelacie z HEK-ów i wam wszystkie HEK-i by weszły, ten DPM rośnie o 1000 więcej. Macie ponad 3000, co jest naprawdę bardzo przyjemną wartością, ale pod warunkiem oczywiście, że wszystkie HEK-i wam wejdą z przebiciem. To jest chyba najważniejsza rzecz, o której tutaj warto wspomnieć. Dodatkowo mamy bardzo fajną depresję, minus 10 stopni i to się przydaje faktycznie. I niestety cały czas marną elewację plus 14. Parametr ten jest naprawdę bolący bardzo podczas rozgrywki, ponieważ działa, prawda, nie podnosimy, więc jeśli ktoś tam podejdzie z górki, na przykład nad nami, no to będziemy mieli problem, żeby do niego przycelować właśnie z naszego działa, ale za to te minus 10 stopni rekompensuje, powiedzmy, w jakimś tam stopniu tą słabą elewację i sobie możemy pograć za górki. Bardzo przyjemna wartość. Rozrzut, jak mówiłem, 0,38, tutaj oczywiście już mi spadło do 0,36, nie wiem czemu, czy ja coś źle przeczytałem, 0,38? To mam 0,38, to mam 0,36. Znaczy, coś chyba tutaj w WG się trochę rozjechał, a nie mam w ogóle nic zamontowanego, to jest ciekawe, ale dobra. Żywotność, tutaj będziemy patrzeć, bo się zamotamy. Żywotność, punkty życia 1050 jest mniej więcej po środku tego, co mamy zazwyczaj w lightach tego tieru. Zazwyczaj właśnie punkty życia się wahają od 1000 do 1100, więc mamy te 1050. Mówię oczywiście o premium głównie pojazdach, więc mamy ten, powiedzmy, średnią wartość, ale pancerza praktycznie brak. 22, 20, 11 to jest kadłub, 32, 20, 15 to jest wieżyczka, no ale to jest light, pamiętajmy, to też nie ma wytrzymywać nie wiadomo jakich strzałów, ale pewnie przy moim RNG podejrzewam, ja bym się od tego pojazdu z Jadwigi dignął, więc spokojnie, więc raczej na pancerz nie liczcie, ale może czasami coś tam jakimś cudem, jakiś niższy tier coś tam wam pyknie po boku, może coś tam odbić, ale jak mówiłem, to jest zazwyczaj papier i raczej Pancerz tutaj Wam przeżywalności nie gwarantuje. Mobilność, to jest ciekawa sprawa. Mamy moc silnika 710 kucy, moc na tonę 35 punktów ponad, prędkość do przodu maksymalną 65, do tyłu 23. Jest to mniej oczywiście niż normalne lighty, tam typu 70 km na godzinę, ale jest to odczuwalne, jest to w miarę zrywne. Często, gęsto na samym początku bitwy mogę wyprzedzić inne pojazdy, żeby dojechać właśnie do danego miejsca i też ważne pojazdy przeciwnika, typu jakieś medy, ewentualnie trochę wolniejsze lighty. Więc ta prędkość jest przyzwoita, tak samo jak prędkość obrotu samego też tam możemy sobie pośmigać tą dupeczką i zawsze możemy się w miarę szybko obrócić, więc myślę, że bardzo fajna sprawa. Nie ma tragedii, ale też nie jest super mega wow, jest tak po prostu przyzwoicie, jest bardzo dobrze, więc myślę, że jest spoko. Maskowanie. Tutaj jest największy problem tego pojazdu, bo ten pojazd, tak naprawdę ten czołg, jak na lighta ma maskowanie bardzo słabe i to wam później pokażę zaraz na porównywarce. Tutaj warto wspomnieć, że Senlac no, musi mieć tą grubą warstwę krzaków przed sobą faktycznie, żeby jednak coś tam się ukryć, chociaż oczywiście też nie przesadzajmy, nie musimy stać centralnie w buszu, żeby <laughs> nikt nas nie zobaczył, ale zazwyczaj może być problem, że często, gęsto mogą nas po prostu wypatrzyć. Cały czas zerkam, jak ta pani sobie tutaj zdjęcia ładnie robi. Patrzcie, jak pozuje modeleczka w żółtej bluzeczce. Więc wracając do tematu, kamuflaż tutaj nie jest super mega mocną sprawą, ale też powiedzmy tragedii nie ma. O ile się dobrze tam zbunkrujecie przy tych krzaczkach, to też będzie spoko. I wykrywanie to jest fajna sprawa, ponieważ wreszcie mamy lighta brytyjskiego z dobrym zasięgiem widzenia, powiedzmy z dobrym, lepszym na pewno niż drzewkowym, 400 metrów bazowego jest spoko i zasięg sygnału radia 700 punktów też, naprawdę metrów oczywiście też jest bardzo przyjemną wartością. Teraz sobie szybko, szybko zerknijmy na porównywarkę. Jest tutaj dużo pojazdów, zobaczcie, wybrałem dosyć mnogą liczbę tych czołgów. Oczywiście pierwszym z nich to jest ósemka brytyjska z drzewka dla porównania, potem mamy EBR, LT, M41, M41D i LC, czyli takie najbardziej powszechne lighty, które są używane premium zwyczaj przez graczy. I zerknijmy sobie, jak to właśnie wygląda. Siła ognia, od tego zacznijmy sobie. Damage oczywiście jest ani ziębi, ani grzeje. Zobaczcie, jest, że tak powiem, trzecią wartością. Pierwszą ma oczywiście nasz tak zwany Nazi Bulldog albo Black Bulldog. Potem mamy LC i potem właśnie wpadamy my, cali na biało. Zresztą Senlac ma te uszkodzenia 180, tyle samo co LT432. Penetracja tutaj jest bardzo przyzwoicie, zobaczcie, 189 mm. Jest to druga wartość pod względem właśnie tego parametru, jeśli na tle pozostałych pojazdów. Największą ma M41D, który tych milimetrów ma 192. To oczywiście mówimy o standardowej amunicji. Na gold nie będziemy patrzeć, bo to każdy ma swoje. Szybkostrzelność też bardzo dobra wartość, druga albo trzecia nawet powiedzmy. Tu mamy 13,6, tu mamy 11,14, tu mamy 11,79, więc trzecia wartość, jeśli chodzi o szybkostrzelność. I wreszcie tego brakowało właśnie w tym pojeździe. Zobaczcie, przed LHM TV 10,57, więc mamy może nie dużo szybsze działo, ale bardziej przyjemne, podejrzewam, i myślę, że to jest nawet odczuwalne. Czas przeładowania 5,38.
Też dosyć wysoko nas tutaj klasyfikuje, największą wartość ma 4,41, a powiedzmy najmniejszą wartość ma 4,41 chiński Bulldog, potem jest Eltek i potem jesteśmy my, więc myślę, że bardzo fajna sprawa. Oczywiście Elca nie patrzymy, bo on ma magazynek, to się troszeczkę inaczej liczy. Z takich większych, bardziej przydatnych parametrów depresja, elewacja, widzimy to jest minus 10, czyli najlepsza wartość, jaka może być, ale elewacja no już trochę słabo, 14 mamy my, 15 ma Brytol brytyjski, 12 ma EBR, czyli jeszcze gorzej, ale już Eltek ma 15, Black Bulldog 17, chiński Bulldog 19 i Elcek ma 13, więc jeszcze gorzej niż nasz czołg. I na koniec takie szybkie podsumowanie jeszcze DPM 2000 obrażeń. W czołówce jesteśmy tak naprawdę, bo najwięcej oczywiście ma chiński Bulldog, potem mamy niemieckiego Bulldoga, czołg radziecki i na końcu tej stawki jesteśmy my, potem to oczywiście pozostałe czołgi, więc nie ma tragedii. Senlac ustawia się, że tak powiem, w średniej wartości, jeśli chodzi o siłę ognia, a żywotność, jak mówiłem wcześniej, bardzo fajna wartość, 1150 punktów życia, najwięcej mają po 1100, więc my jesteśmy też, tak powiem, w połowie stawki. Pancerz, tutaj nie mamy o czym mówić, jesteśmy po prostu jak papier tak naprawdę. Delikatnie więcej mamy milimetrów niż <laughs> LCK Even tak naprawdę. Reszta pojazdów też oczywiście tym pancerzem nie grzeszy, ale mają dużo bardziej twardą blachę niż my. Mobilność i zobaczcie tutaj, co się będzie działo. Prędkość 65, najszybszy jest oczywiście Black Bulldog 72,4, ale, że tak powiem, nasza wartość jest w czołówce, bo potem mamy LTK radzieckiego na równi z Evenem i potem właśnie jesteśmy my na Senlaku 65 na godzinę do tyłu. Co ciekawe, oczywiście EBR tutaj odstawia wszystkich, bo ma tyle samo do przodu, jak i do tyłu prędkość, ale my jesteśmy, że tak powiem, w czołówce 23 km na godzinę, jest bardzo, bardzo przyjemnie. No i to, co mówiłem wcześniej, maskowanie, jak widzicie, najsłabsza praktycznie wartość, jeśli chodzi o ten parametr wśród lightów, które są zazwyczaj używane przez graczy. Najwięcej oczywiście ma Even, powyżej 20%, my mamy 14,59, delikatnie więcej niż chiński Bulldog 14,19, ale długo, dużo daleko za pozostałymi pojazdami, nawet za brytyjskim standardowym lightem 19,49, tutaj EBR ma 19,67, ponad 18,5 ma LTEC i 17 z lekkim hakiem ma Nazi Bulldog, więc tutaj oczywiście odstajemy tym parametrem. No niestety coś za coś. Bardziej przyjemna gra za kamuflaż. Czy to jest dobre wymiana, czy nie, to już nie mi oceniać, sami to możecie sobie stwierdzić. I na koniec wykrywanie. Jak mówiłem, wreszcie dostajemy pojazd, który może pełnić rolę brytyjskiego skauta. Jak widzicie tutaj na przykładzie LHMTV 370 metrów, u nas jest 400 i to jest najwyższa wartość ze wszystkich Dostępnych tutaj lightów, tyle samo ma Nazi Bulldog, potem mamy 390 na Chińczyku, 380 na LT, 380 też na Ivenie. Co ciekawe, tylko 310 na EBR-ze, ale wiadomo, te czołgi mają troszeczkę, te pojazdy mają troszeczkę inną rolę w tej, jeśli chodzi o spoterów. No i zasięg sygnału radia też bardzo fajny, 700 metrów. Troszeczkę mniej <laughs> niż ma LTEK, ale że tak powiem w czołówce jesteśmy, albo powiedzmy w połowie większej, wyższej połówce, jeśli chodzi o ten parametr. Więc jak widzicie, to na takim szybkim porównaniu do innych pojazdów premium tego samego tieru, Senlac wypada naprawdę dobrze. Nie jest to jakiś super mega zawodnik, który tutaj pozamiata, ale jest czołgiem przyjemnym, jest czołgiem w tej wyższej klasie, średniej wyższej klasie i wreszcie daje wam to, jak powinny wcześniej moim zdaniem takim subiektywnym wyglądać lighty z całego drzewka brytyjskiego, bo to, co dało nam WG, no ja osobiście się na to jakoś nie napalałem, dlatego przyjąłem to drzewko z dobrodziejstwem inwentarza i uważam, że faktycznie te czołgi no, są bliższe tej roli, które powinny grać lighty w tej grze niż inne lighty, które teraz się pojawiły w grze, ale mimo wszystko są cały czas troszeczkę słabe. Ale ja osobiście nie narzekam. Ja gram sobie tymi lightami, niczego od nich nie oczekuję. To jest dla mnie te lighty są jak tok, że wyjadę, jak zrobię, to zrobię, jak nie, nie będzie żadnej wielkiej sprawy. Ja osobiście też lightami, jak mówiłem wcześniej, nie gram, więc w sumie to są takie dla mnie czołgi do przejścia. W sumie bardziej preferuję lighty takie zwykłe, standardowe niż kołowce. Kołowca zrobiłem chyba siódemkę i sobie odpuściłem tą linię, to kompletnie nie jest linia dla mnie. Podejrzewam, że jak skończę wszystkie linie inne, a mam jeszcze dwie właśnie brytyjskie lighty i szwedzkie medzie, to wtedy dopiero do tych kołowców siądę, ewentualnie przejdę je za free expa, bo po prostu nie mam do nich siły i energii i chęci w ogóle. A co do Brytoli, powiem wam szczerze, że mi się nawet dobrze tym gra. No, jestem na etapie siódemki, która jest powiedzmy taka sobie. Nie będę się wypowiadał właśnie jaka jest, bo to jest dla mnie bardzo subiektywne. Dla mnie jest spoko, można z nią pograć, coś tam się zrobi. Nie jest jakiś czołg OP, nie jest jakiś super mega spotter, ale po prostu ją sobie przychodzę, gram sobie bez stresu i to jest chyba najważniejsze. I tak właśnie będę grał pewnie z Senlakiem, kiedy będę chciał sobie podszkolić załogę z mojego seterka albo innego podobnego pojazdu z tego drzewka. Dobra, koniec gadania, zaczynamy sobie bitewkę. Szybka bitewka, jakoś nie bez pary, ale pokażę wam, jak ja właśnie wykorzystuję zalety tego seterka. Seterka oczywiście, Senlaka, jak ja się tym czołgiem bawię. I witam Was już w bitewce. Jak widzicie, losowanie bardzo przyjemne, ósemki bez art, to jest najważniejsze. Chyba tutaj można wtedy poszaleć. Jaki jest styl gry mój, jeśli chodzi o ten pojazd? Jak mówiłem już po raz trzeci to powtarzam, ja nie jestem lajciarzem i nie gram standardowo jak lajciarz. Oczywiście jeśli znam jakąś miejscówkę, tam sobie podjadę, może postoję w tych krzeczkach, ale zazwyczaj takimi pojazdami ja się staram grać dużo bardziej aktywnie. Wolę być w ruchu niż stać w miejscu, bo zawsze mam takie przeświadczenie, że jak stoję w miejscu, no to i zaraz mnie coś trafi i będzie problem, dlatego lepiej czuję się w ciągłym ruchu tych pojazdach i właśnie tak mniej więcej będzie w tej bitwie.
Gramy sobie na autostradzie. Dolny kap i pierwsze co pomyślałem sobie, to zrobię dziki rajd w stronę A1. Jest to bardzo fajna miejscóweczka. Jak tam dojadę przed przeciwnikiem, to będę miał tutaj bardzo fajną przewagę w postaci spotowania tych czołgów. Tam są takie fajne krzaczki, można sobie delikatnie się wychylić i wszystkie pojazdy, które będą tutaj pod górką podjeżdżały, będą widoczne dla moich współtowarzyszy, którzy będą walić właśnie z daleka, jak stoją też teraz na przykład te moje TDki. Pokazał się pierwszy light, dosyć niebezpieczny. Widzicie, teraz będzie ciekawy strzał. Wyjeżdżam sobie, on mnie nie trafia, ja tutaj na autocelowaniu wchodzi pocisk za 200. Teraz kolejny raz autocelowanie, tym razem LTTB. Kolejny strzał za 171, więc bardzo fajny tutaj bilans już trafień. Od razu dwa pociski weszły, szybkie strzał, jeszcze jeden za 172 i teraz chowam się za tym murkiem, żeby... Oczywiście ten murek jest przebijalny, ale z racji, że mnie zasłania, to ten przeciwnik ma problemy w dokładnym celowaniu, jak stoi mój pojazd. Mogę właśnie stać na przykład bardziej w prawo, bardziej w lewo i to wykorzystywałem właśnie w tym momencie, żeby ominąć pocisk. Jak widzieliście skutecznie zresztą tej WZ-y. Tam mamy jeszcze Medzika T44 to podjechał, tak zobaczyłem, że WZ ucieka, więc mogę się teraz delikatnie wychylić i posłać jedną bułkę do 4400. Myślałem, że go sobie dobiję, ale niestety pocisk poszedł tuż obok w gruz. WZ chyba się trochę zirytowała, poleciała po prostu na mnie i przy okazji dostając jedną bułkę w bok, ja ją kończę za 2 punkty uszkodzeń. I teraz widzicie, teraz, że wykorzystuję to, co w tym Senlaku jest bardzo przyjemne, czyli depresja działa. Oczywiście gram na koncie rykoszetowym, dzięki chłopaki za wykorzystanie konta. Tutaj oczywiście sobie wychylam co chwilę i wykorzystując moją depresję minus 10 stopni oklepuję tego LTTB. Mam już obrażeń 7012 i tylko tyle. I teraz robię to, co zazwyczaj robi się takimi lightami, kiedy widzimy, że mamy przewagę strony, czyli lecę do przodu, postarać się wyspotować te deki, które stoją na górce. Mamy ISO, cały czas jestem bez spota, ciekawe krzaczki mi pomagają. Dojeżdżam praktycznie pod górkę bez spota i bez straty życia, a ISU od razu spływa na mój koszt, zresztą 1200 punktów wpada, więc już była bitwa przyzwoita jak dla mnie, jak dla mnie, jak takiego słabego leciarza jak ja. I teraz trochę poczułem się pewnie, więc wjeżdżam na górkę i szukam kolejnych czołgów, które mogą tu się kryć. Tam gdzieś był Skorpion, były jeszcze dwa TDki, które nie były widoczne i prawdopodobnie one gdzieś tutaj stoją przy tej bazie. Teraz zobaczyłem, że na dole jest Protek, więc wiedziałem, że tylko ewentualnie mogę tego Skorpka spotkać i ewentualnie drugą WZ, która gdzieś tam sobie krąży. I tutaj będzie mały mój kick ze strony, jeśli chodzi o tą WZ. Widzicie, teraz wyjeżdżam, trafiam ją w dolną płytę, WZ mnie nie trafia na szczęście. I w tym momencie popełniam błąd, niestety, ponieważ strzelając WZ raszuję na nią. Chciałem ją objechać, no ale wiecie, jak się zazwyczaj kończy objazd WZ 121 FT. Zazwyczaj jest to tak, że właśnie kończy się w ten sposób, że ona nas blokuje i w takiej właśnie nieprzyjemnej sytuacji się teraz ja znalazłem. Już byłem pewien, że po prostu w tym momencie zginę, ale na szczęście na ratunek przybywa mój towarzysz broni, WZ kolejny 120, taranując TDK przeciwnika. Ja to nie zdążyłem sobie uciec na resztkach hapsów i w tym momencie chcę pomóc mojej WZ, która dzielnie poleciała, jak zresztą nazwa wskazuje, na Lobo.
I teraz oklepuję sobie tą WZ, żeby ta nasza WZ mogła na spokojnie sobie ten pojedynek przetrwać. Sklejanie boczkiem to pomogło oczywiście kolejny, oczywiście, <laughs> jak to się nazywa, kolejny frag na moim koncie. 1300 obrażeń i 1200 po spocie. Bitwa praktycznie już się kończy, widzicie, 10 do 3, szybciutka bitewka. Ja już lecę tutaj sobie jeszcze na ten przejazd, na tą tytułową autostradę, żeby ewentualnie poklepać coś, co tam jeszcze się pojawi wzdłuż tej uliczki, bo tam widziałem się czołgi jeszcze chowają i faktycznie miałem rację, stoi tam 112 oraz Carnarvon, który tutaj dzielnie zaraz swój tyłeczek wystawi na mój ostrzał. Teraz celujemy, widzimy, to kółko się nawet w miarę szybko zbiega i mogę spokojnie teraz sobie punktować tego Brytolka bezceremonialnie. Dodatkowo jeszcze robiąc kolejne obrażenia. Kolejny strzał znowu, tym razem bardzo niskie losowanie, 167, formalnie powinien już ten czołg zejść, ale jak widać WG stwierdziło, że jeszcze sobie trochę pożyje. Teraz Kicks oczywiście. No i na koniec przyjęcie przez 112 jednego pocisku za 133, 1982 obrażenia, 1200 po spocie. Mamy 3 fragi i lecimy sobie na tak zwane dożynki. Tam jeszcze jest Isek trzeci, który się zbunkrował w jednym miejscu i drugi Is trzeci, który w tym momencie jest zjadany przez naszych współtowarzyszy. A i ten Carnarvon nieszczęsny, który zaraz pewnie ducha prawdopodobnie wysionie. O właśnie w tym momencie ginie pod naporem wspomnianego wcześniej WZ. Lobo tutaj szaleje cały czas. No i teraz trzeba znaleźć sobie tego Iseła. Jak widzimy, zaraz zresztą zobaczymy, Iseł tutaj sobie zrobił obronę Częstochowy, okopał <laughs> się w tych gruzach i w tym żużlu. No ale co to jest dla nas? Oczywiście tutaj przeładowanie na Golda, żeby mieć pewność przebicia wieżyczki. Kolejny wyjazd tutaj za tej góry, tej hałdy i jeszcze jeden pocisk powinien wejść na koniec oczywiście za 173. Przekroczone 2300 obrażeń, 1200 po spocie. Bitwa aktywna, nie jako spotter. Zobaczmy, jakie są wyniki końcowe. Przed Wami wyniki, jakie udało mi się zrobić w tej bitwie. Nie było jakoś super lukratywnie. Jak widzicie, pierwsza klasa wbita, nie mam żadnych medali po prawej stronie, ale dla mnie najważniejsze, że jest pierwsza klasa. To jest <laughs> dla mnie jako antylajciarza jest najważniejsza rzecz, że mam tą pierwszą klasę, że nie jestem aż taki słaby, że jednak ta pierwsza klasa coś tam znaczy. Oczywiście to nie jest masterka, ale zawsze coś. 89 tysięcy kredytów brutto ponad i 5 tysięcy expa na bonusie, bo przypominam, to jest czołg premium niespecjalny, więc ma też swoje bonusy do expa. Na czysto ten exp, moi drodzy, wynosi 1091, więc bardzo wysoko mnie gra tutaj oceniła, jeśli chodzi o rozgrywkę. Tylko nade mną jest Su, który zdobył 1135 punktów, a wspomniany wcześniej mój pomocnik w tej bitwie, czyli Lobo, na czwartym miejscu, jeśli chodzi o expa, 837 punktów i 2000 uszkodzeń. Ja mam uszkodzeń 2000 niecałe 500, więc coś tam jeszcze mi w ciemno weszło. 22 razy strzeliłem, 19 razy trafiłem, cel 16 przebiło, więc no powiedzmy korelacja taka se. 2500 niecałych obrażeń, z dystansu więcej niż 300 metrów, niecałe 700, więc coś tam jeszcze posnajpiłem, coś ciekawe. Dwa razy dostałem trafienie, dwa razy oczywiście było przebicie, ten nieszczęsny wyjazd na WZ trochę bolał, ale udało się.
4 wykryłem, 6 uszkodziłem, 3 zniszczyłem, 1200 punktów po mojej asyście. Cała suczka, że tak powiem, na moją korzyść. Przejechane 3400 metrów i na czysto, to pewnie dla Was jest najbardziej ciekawe, za to, że musiałem jeszcze amunicję uzupełnić i duże konsumable, bo tutaj oczywiście jeździłem sobie na racjach bojowych, z 89 tysięcy zrobiło się 33, więc do zarabiania powiedzmy jest ten pojazd taki sobie, ale do szkolenia załogi i do przyjemności rozgrywki na tle całości, jeśli chodzi o całe drzewko lightów, które mamy teraz dostępne, jest dużo, dużo lepiej i tak właśnie należy sobie ten pojazd traktować. Taka odskocznia od tego słabego drzewka, nie oszukujmy się, ale żeby można było jeszcze na nim sobie załogę trochę poszkolić. Nie jest to zły czołg, nie jest to super mega czołg, zawodnik, który tutaj pozamiata, jest to po prostu przyzwoity light, który na pewno da Wam sporo radości. No i warto go sobie nabyć, ponieważ jest w miarę tani, jak na czołgi WOTA. Kosztuje 100 zł. Myślę, że podstawowy zestaw można sobie nabyć i sobie trochę tą załogę poszkolić, a przynajmniej poczuć się to, jak typowe lighty brytyjskie powinny tak naprawdę wyglądać. Tyle z mojej strony, do usłyszenia, cześć!